Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy rozwiązywać same quizy. No, generalnie to już jest po świętach. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego grudnia, jak to nagrywam. A wy zobaczycie, nie wiem kiedy ten materiał, ale wracając zrobimy sobie quiz jeszcze o świętach. Także quiz brzmi tak. Jak wygląda przepis na twoje idealne święta? Okej, zaczynamy. Dlaczego co roku czekasz na okres świąteczny? Czekam tylko na moje prezenty. Czekam, by obdarować prezentami rodzinę i najbardziej potrzebujących, ponieważ uwielbiam kolędy i świąteczne hity, bo uwielbiam, gdy cała rodzina spotyka się przy wspólnym stole i zapomina o sporach czy niedopowiedzeniach, by wspólnie kontynuować piękne tradycje. Czekam na, na wolne od szkoły lub pracy, by, by wypocząć i oddać się masowemu jedzeniu pierników.
Czekam na wolne od szkoły lub pracy, by, by i oddać się masowemu jedzeniu pierników.
Chciałbym wreszcie móc ubrać świąteczny sweter i nie wyglądać jak nienormalny, o Jezu.
I
I wyglądać jak nienormalny, Jezus.
Nie wy...
Nie wy...
Boże, Boże,
Boże, i nie wyglądać. Boże, nieważne. Okej. Mm, dlaczego co roku czekam na okres świąteczny? No, ja czekam zawsze co roku na okres świąteczny, ponieważ y, chciałabym, y, chciałabym spędzić wspólnie czas z rodzinką, y, bez żadnych spin, bez żadnych nerwów, y, po prostu odpocząć sobie, spędzić wspólnie razem czas, pogadać, pogawędzić i po prostu zasiąść przy tym wigilijnym stole, jak co roku, nie? Także myślę, że... bo uwielbiam, gdy cała rodzin, rodzina spotyka się przy wspólnym stole i zapomina o sporach. Myślę, że to. Kiedy napisałeś ostatni list do świętego Mikołaja? Sam już nie pamiętam, wciąż je piszę lub y, pomagam je pisać. Nigdy nie pisałem takich listów, co roku wysyłam kopię <laughs> listu, który kiedyś napisałem. Święty Mikołaj nie istnieje. Czemu jest taka odpowiedź? Jakby, jakby okej, starsze dzieci, na przykład w moim wieku, albo powiedzmy, nie wiem, od dziesięciu czy tam jedenastu lat, mogą jakby mm, wiedzieć, że Mikołaj nie istnieje i Mikołajem są rodzice, nie? Ale, albo rodzina, nie? Ale jakby jak dziecko ma powiedzmy, nie wiem, z pięć, sześć lat albo siedem, no to po co jeszcze wmawiać y, takim dzieciom y, takie rzeczy? Lepiej, żeby wierzyły w Mikołaja jak najdłużej, a nie żeby się dowiedziały tak jak my, że no właśnie. Więc y, Ja bym tutaj dała, że sama już nie pamiętam. Znaczy, w sumie to we vlogmasie szóstym spisałam, ale tak wiecie, tak po prostu, nie? Ale sama już nie pamiętam, kiedy pisałam, szczerze. O, taki ostatni, ostatni, nie? Ale wydaje mi się, że jak byłam młodsza, albo nigdy nie pisałam, no nie wiem. Nie pamiętam. Yy, ale dobra, wracając do quizu. Czy czujesz świąteczną magię? Jest ona ze mną przez cały rok. Od kilku lat nie potrafię sobie przypomnieć, jak to jest się cieszyć, jak dziecko, na wieść o przybyciu Mikołaja. Co roku kilka miesięcy przed świętami w głębi duszy jestem już w trakcie ich trwania. Po cichu się na nie cieszę, jednak nie okazuję tego innym. Myślę, że od kilku lat nie potrafię sobie przypomnieć, jak to jest się cieszyć jak dziecko na wieść o przybyciu świąt... o przybyciu Mikołaja, to chyba raczej, no jakby, no jakby moi kochani, w święta prezenty nie są najważniejsze. Ważne jest to, żeby spędzić czas z rodziną, jak to już mówię od kilku, od kilku dni, od kilku vlogmasów, od kilku filmów. No myślę, że mm, po cichu się cieszę jednak, ale chociaż w tym roku jakoś nie czuć było aż tak mocno tych świąt, ale w głębi duszy to się cieszę, ale, czy, ale nie było aż tak bardzo czuć tego klimatu świąt. Moim zdaniem, nie? Nie wiem jak waszym zdaniem. Dokończ zdanie. Najlepszy prezent. Pochodzi prosto z serca. Możemy dostać tylko od naszych najbliższych. To taki, którego się nie spodziewamy. To patrzenie na szczęście innych. Jest uniwersalny i niedrogi, nie istnieje. Myślę, że pochodzi prosto z serca. Moim zdaniem, jak zrobisz prezent od siebie, taki, który dasz komuś, to jest taki najlepszy, taki prosto z serca prezent, nie? Z kim najchętniej spędzasz święta Bożego Narodzenia? Z rodziną, z całą rodziną, z rodzicami i rodzeństwem, w gronie przyjaciół, z drugą połówką, z czworonogiem, z całą rodziną. Zawsze co roku spędzam czas z, z moją rodziną. Z bratem, jego dziewczyną, bratanicą, rodzicami i to w takim składzie spędzamy święta zazwyczaj. Dokończ zdanie. Idealna choinka musi pasować do wystroju wnętrza, jest żywa, ma być kolorowa i ma się świecić, musi pod sobą zmieścić wszystkie świąteczne pas- y, paczki, musi dosięgać sufitu. Myślę, że musi pasować do wnętrza wystroju. Tak mi się wydaje. Znaczy, nieważne jaka choinka jest, ale Ale po prostu ważne, że jest, nie? Nieważne jaka jest, ale ważne, że jest. Czy w te święta zrobiłeś już coś dobrego dla innych? Nie udzielam się charytatywnie, staram się zawsze komuś pomóc, jednak w tym roku nie miałem jeszcze okazji. Raz udało się już w, pewny, w pewien sposób pomóc. Często uczestniczę w różnych akcjach lub po prostu wspieram je. Myślę, że jakby jeżeli chodzi o mnie, to ja charytatywnie to jeszcze nie miałam takiej możliwości, żeby coś tam komuś, kogoś wspierać albo coś. Może, nie wiem, w przyszłości, jak będę jeszcze starsza, w sensie jak będę miała, nie wiem, z dwadzieścia, z dwadzieścia pięć lat, nie no, nie dwadzieścia, z, tak gdzieś z dwadzieścia pięć, trzydzieści, to może, to może zacznę już, jak będę na swoim komuś, wiecie, pomagać charytatywnie, ale póki co jeszcze tak się nie zdarzyło. W sensie, no, staram się każdemu pomóc przez cały rok i nawet w świąteczny czas, ale szczerze wam powiem, nie wiem, co tu zaznaczyć. Myślę, że raz udało się w pewien sposób pomóc. Myślę, że to zaznaczę. Taka będzie najlepsza odpowiedź, moi drodzy. I zobaczymy po reklamie, co wyszło. Twój przepis.
Twój przepis.
Kolendy, jedzenie i ulubiony pupil. Wydaje się nam, że tylko tyle potrzebujesz do pełni szczęścia. Trafiliśmy? Daj znać w komentarzu. Myślę, że... że jest okej, ale myślę, że w święta najważniejszy jest przede wszystkim czas spędzony z rodziną. Jak, jak spędzasz czas z rodziną, to to jest już najważniejsze. Jedzenie nie jest aż tak bardzo ważne w święta. Ulubiony pupil, no jak ktoś ma zwierzę, to na pewno jest bardzo ważne, moim zdaniem, a jak ktoś nie ma, no to smutno trochę bez pupilka. Kolendy, no to tradycja każdych świąt, no jakby nie było kolęd, to by nie było świąt, nie? A tak to, no to myślę, że w sumie trafili w ten świąteczny przepis. Okej, mam już kolejny quiz i tym razem będzie to o Nowym Roku. A więc quiz brzmi tak: jak powinieneś celebro- celebrować nadchodzący Nowy Rok? Nowy rok już, moi drodzy, zbliża się wielkimi krokami, także no ja powiem wam, w to nie dowierzam. Ale dobra, wracając do quiza. Jakie towarzystwo preferu- preferujesz na przyjęciach? Rodzina, przyjaciele, nowe osoby, samotnie. Myślę, że rodzina bardziej. Jak ktoś ma przyjaciół, no to wtedy może zaznaczyć, że nie wiem, z rodziną i przyjaciółmi na przykład, nie? A tak to, no to ja preferuję bardziej z rodziną, nie? Jakie jedzenie najbardziej ci odpowiada podczas Sylwestra? Tradycyjne potrawy, fast food, zdrowe przekąski, desery. Myślę, że w Sylwestra można poszaleć i wziąć sobie, nie wiem, jakieś słodkości, jakieś, nie wiem, słone przekąski. Myślę, że, myślę, że fast food bardziej preferuję. Jakie aktywności najbardziej cię cieszą w nowy rok?
Tańce, oglądanie filmów, gry planszowe, medytacja. Myślę, że tańce i oglądanie Sylwestra z Polsatem albo z dwójką. W tym roku myślę, że będę oglądała Sylwestra z Polsatem, bo tam się po pierwsze lepiej, więcej dzieje, będzie jest wszystko lepiej dopracowane chyba, nie wiem w sumie. Ale myślę, że bardziej mi się opłaca oglądać i pewnie wielu z, wam, z was się opłaca bardziej oglądać na Polsacie, bo jest więcej artystów, a z T V P dwa po pierwsze nie będzie Sylwestra w Zakopanem, po drugie mało artystów jest. Swoją drogą Wersow ma zaśpiewać na Sylwestrze z T V P, także no, będzie się działo, moi drodzy. Jakie miejsce wybierasz na świętowanie? Dom, klub, plener, hotel. Zazwyczaj Sylwestra spędzam w domu z rodzinką, więc standardowo wybieram że dom. Jakie napoje preferujesz na imprezach? Szampan, koktajle, soki, herbata. Wybiorę szampan, ale co do tego, jakie, pref- jakie preferuję bardziej na Sylwestra, no to ja oczywiście, że szampan i do tego jeszcze wino. Wino na Sylwestra, uu, na Sylwestra, na Sylwestra, uuu, me, mega. Ja, ja lubię winko. Serio, ja, lu- ja lubię winko. Na urodziny albo na Sylwestra lubię wino wtedy pić. A tak to na ten, na tak ogólnie, no to nie, pomijając imprezy, no to tak to, to, to nie. Ale tak to na imprezy, no to wino, uuu, najlepsze. Jak ważne jest dla ciebie złożenie postanowień noworocznych? Bardzo ważne, trochę ważne, nie za bardzo, nie robię postanowień. Powiem wam, że ja do tej pory nie robiłam postanowień noworocznych. No w sumie to tam były jakieś takie malutkie, ale żebym aż tak bardzo się nimi chwaliła, no to nie. Ale w tym roku akurat mamy kilka postanowień noworocznych do zrealizowania, ale czy to się zrealizuje, no to nie mam po- pojęcia. No miałam w tym roku też yy, te postanowienia i co się zrealizowało? Nic się nie zrealizowało. Może za rok się uda, a powiem wam jeszcze, że się zbliża wielkimi krokami nowy rok, także no może się uda zrealizować, nie wiem. Ale czy są dla mnie ważne? Są bardzo ważne. Jakie są twoje ulubione kolory podczas sylwestrowej zabawy? Złoto i srebro, czerwony, niebieski, czarno-białe. Myślę, że złoto i srebro, ewentualnie czarne i białe. Ale to bym wybrała chyba czarny, czarno-białe. Chyba. Nie ma różowego i fioletowego, to czarno-białe, o.
Jak spędzasz ostatnie chwile starego roku? Z bliskimi, w samotności, na imprezie, w podróży. Myślę, że z bliskimi. Z bliskimi spędzam ostatnie chwile y, starego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale też będzie spędzony czas z Patką. Ale tego jeszcze wam nie zdradzę, y, bo nie wiem, kiedy ten film wleci, ale jak już wleciał przed tym y, filmem, który planuję zrobić, no to... Znaczy planujemy zrobić, no to wam nie będę nic zdradzać, a jak wleciał przed tym, no to zdradzę wam, że może się dużo dziać. Ale nie będę więcej zdradzać. Jakie uczucia chciałbyś odczuwać w nowy rok? Szczęście, spokój, ekscytacja, inspiracja. Myślę, że po części szczęście spokojem. Yy, ze spokojem, Boże, yy, tak, spokojem, no. Yy, no po prostu spokój i szczęście bym chciała tutaj zaznaczyć, ale mam pojedynczo, więc zaznaczę, że szczęście. Pamiętajcie, najważniejsze w życiu jest, żeby się cieszyć życiem, nie? Nie zwracać uwagi na hejty, cieszyć się po prostu życiem. Yy, co chciałbyś osiągnąć w nadchodzącym, no, w nadchodzącym roku? Sukces zawodowy, rozwój osobisty, więcej przyjemności w życiu, lepsze relacje z innymi. Myślę, że ja bym tutaj zaznaczyła lepsze relacje z innymi, bo to jest też dla mnie jakby cel do osiągnięcia, ale też bym chciała swój bardziej taki rozwój osobisty. Chciałabym robić więcej, żeby osiągnąć swój wymarzony cel, rozwijać swoje pasje, zainteresowania i myślę, że rozwój osobisty chciałabym bardziej pogłębić. Także rozwój osobisty, moi drodzy, tutaj wygrywa w tym, w tym jak już zaznaczyłam. Także no, wydaje mi się, że to. W rodzinnym gronie. Najważniejsze dla Ciebie jest spędzenie nowego roku z rodziną. Preferujesz tradycyjne potrawy z ciepłą atmosferą domową. Idealnie sprawdzi się wspólne gotowanie, gra w planszówki oraz noworoczne życzenia przy lampce szampana. To czas na refleksję i wspólne plany na przyszłość. Czy się z tym zgadzam? Zgadzam się w stu procentach. Ten quiz trafił w stu procentach w moje plany na Sylwestra. Okej, lecimy dalej i tutaj znalazłam postanowienia na nowy rok szkolny dla każdego znaku zodiaku. I tutaj mamy różne znaki zodiaku i mój znak zodiaku jest to wodnik. I tutaj mamy wodnika, bo ja jestem ogólnie z dwudziestego szóstego stycznia i wiele osób ogólnie mówi, że nie wyglądam na dziewiętnaście lat. Może to i prawda, bo mam, słuchajcie, młodą twarz, ale słuchajcie, ja się tym nie przejmuję, bo miło mi, że ktoś mnie odmładza, słuchajcie. Chociaż w sumie największa liczba u mnie to było trzydzieści. Czy ja serio wyglądam na trzydzieści lat? No chyba nie.
Ale dobra, wracając do quiza, zaraz zobaczymy, co nam wyszło. Postanowienie: zwiększ zaangażowanie w relacjach międzyludzkich. Wodniki często skupiają się na ideach in, i innowacjach, ale mogą y, zaniedbywać relacje osobiste. W nowym roku szkolnym postaw, że będziesz bardziej zaangażowany w budowanie i pielęgnowanie, i pielęgnowanie relacji z rodziną, przyjaciółmi i kolegami z klasy. Uczestnicz w wydarzeniach społecznych, organizuj spotkania i bądź obecny dla osób, które są dla ciebie najważniejsze. Ważne znaczy. Ale najważniejsze i ważne to prawie to samo. Także nieważne. Yy, dlaczego? Angażowanie się w relacje społeczne wzmacnia poczucie wspólnoty i wspiera rozwój osobisty. Podziel się wynikiem w komentarzu. Myślę, że prawda z tym, co tutaj jest. Chociaż w sumie to po znakach zodiaku wyczytało, znaczy dało, nie? Ale myślę, że tutaj się dużo zgadza w moim przypadku. Okej, lecimy z kolejnym quizem, którym jest: jaki będzie dla ciebie nowy rok? Wybierz najładniejszą bombkę. Najładniejsza bombka wydaje mi się, że... Mm, która mi tak przemawia. Myślę, że dwójeczka, bo jest tam kolor fioletowy, który lubię. Także dwójeczka. Bombka numer dwa. Czeka cię romantyczny rok. Być może nie miałeś tak romantycznego roku w swoim życiu. Otulisz się różową mgłą i y, różową mgłą ciepła i czułości, a w prezencie będziesz miał najbardziej wysublimowane uczucia i przyjemności z odbywających się wydarzeń. Podziel się wynikiem w komentarzu. Yy... Czeka mnie romantyczny rok. Aha, czyli że poznam chłopaka jakiegoś? Tak mam to rozumieć? No nie wiem. Możliwe, a możliwe, że nie. No nie wiem. Co to, co się okaże w nowym roku, to się okaże w nowym roku. Ale nie wiem, czy tak będzie. No nie wiem. Czy się zgadza? Nie wiem. Może tak, a może nie. Nie wiem. Dobra, znalazłam taki y, jakby mm, taki quiz y, Emoji Challenge, Sylwester i Nowy Rok. Odliczanie do nowego roku. Ym, to musi być coś związane z odliczaniem. Wydaje mi się, że to chyba. Ha, zgadłam. Picie szampana, no to to wiadomo. Postanowienia noworoczne. Yy...
Nie to przypadkiem? A, znana, wiedziałam. Pokaz fajerwerków, no to to. Taniec na sylwestrowym balu, no to to, bo tu jest ta kobieta, co tańczy i muzyka. Kac po imprezie, no to raczej to. Sylwestrowe przekąski, a nie, to nie. No to to. Północ, to chyba. A nie, to. Sylwestrowe dekoracje, no to to. Życzenia noworoczne, no to to. Twój wynik ile? dziewięćdziesiąt trzy procent. Wspaniale sobie poradziłeś. Rozpoznałeś wszystkie lub prawie wszystkie tradycje i zwyczaje sylwestrowe i noworoczne. Jedyn, jedynie za pomocą emoji. Jestem z ciebie dumna. To, to zadanie wcale nie zależało To zadanie wcale nie należało do łatwych. Podziel się wynikiem w komentarzu. Dziękuję bardzo. Dobra, moi kochani, ostatnim quizem na dziś w tym odcinku będzie: jaką moc zdobędziesz w nowym roku? Jaką czynność wykonał, wykonałbyś w idealny wol- dzień wolny? Spacer na łonie natury, odnajdując spokój, porządkowanie przestrzeni, by dać początek nowemu, zanurzenie w medytacji i słuchaniu siebie. Myślę, że spacer na łonie natury. Jak coś mnie denerwuje, to zawsze wychodzę sobie, nie wiem, na dwór czy coś, po prostu odetchnąć świeżym powietrzem. Myślę, że po prostu bym sobie pospacerowała na łonie natury. To by było najlepsze rozwiązanie. Yy, w sensie nie rozwiązanie, tylko czas wolny, nie? Yy, jak, jaki, jakbym spędziła. Yy, która emocja najczęściej ci towarzyszy? Spokój i opanowanie, ta na pewno, spokój i opanowanie, jak ja nie mogę sobie poradzić z opanowaniem siebie. Yy, ale wracając, ciekawość i, otrw- i otwartość na zmiany, strach, smutek i znudzenie. Myślę, że ciekawość i otwartość na zmiany. Zmiany są potrzebne w życiu każdego człowieka. Jak radzisz sobie z wyzwaniami? Rozważam różne scenariusze i słucham intuicji. Emanuję spokojem i staram się nie panikować. Widzę w nich szansę na rozwój. Myślę, że rozważam różne scenariusze i słucham intuicji. Jaki jest twój ulubiony sposób relaksu? Kreowanie nowej przestrzeni wokół siebie, medytacja i pogłębianie, i pogłębianie wewnętrznej świadomości, spokojna muzyka i czas z rodziną. Myślę, że spokojna muzyka i czas z rodziną. Ja zawsze y, spędzam y, relaks y, albo słuchając, muzy- słuchając muzyki, albo na rozmowie z bliskimi po prostu. Mm, co daje ci energię do działania?
Wsłuchiwanie się w swoje wnętrze, spokój płynący z harmonii otoczenia, możliwość wprowadzenia zmian. Myślę, że spokój yy, płynący z harmonii otoczenia. Spokój myślę, że jest w życiu najważniejszy. Nie ten. Nie potrzeba różnego rodzaju zamieszania, nerwów. Jedyny spokój jest najważniejszy, moi drodzy, w życiu. Jakie są twoje priorytety na przyszłość? Osiągnięcie wewnętrznego spokoju, zmiany, które rozwijają moje życie, rozwój intuicji i lepsze rozumienie siebie. Myślę, że zmiany, które rozwijają moje życie, bo ja ogólnie planuję w przyszłości zostać aktorką, albo może za rok, no nie wiem, czy się uda za rok, ale planuję zostać aktorką i rozwijać swoje zainteresowania, swoje pasje. Co jest dla ciebie najważniejsze w relacjach z innymi? Budowanie wzajemnego zrozumienia, dzielenie się przemyśleniami i intuicją, wspólnie wspólne zainteresowania i hobby. W relacji z innymi myślę, że zbudowanie wzajemnego zrozumienia, bo jak zbudujesz to zrozumienie wzajemne i yy, będziesz się dogadywać z innymi, no to potem możesz yy, pogłębiać wspólne zainteresowania i hobby, a potem możesz dzielić się z, yy, z przemyśleniami i intuicją swoją. Także tak to wygląda, moim zdaniem. Jaki typ aktywności pomaga ci uspo- uporać się ze stresem? Eksperymentowanie z nowymi pomysłami, słuchanie ciszy i własnych myśli, otaczanie się spokojną atmosferą. Myślę, że słuchanie ciszy i własnych myśli. I okej, sprawdzamy, co teraz będzie. Moc harmonii. W nowym roku będziesz emanować spokojem, który będzie za- zarażać wszystkich wokół. Twoja obecność przyniesie równowagę i ukojenie. Podziel się wynikiem w komentarzu. O, moc harmonii, o kurczę, blade. Będę emanować spokojem. No ciekawe, jak ja będę tym spokojem emanować, jak ja mam w sobie kłębki nerwów czasami. No ale może uda mi się to upo- uporać w nowym roku, no nie wiem. Zobaczymy. Okej, także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków na tym kanale, także pa pa.